A już od trzydziestego pierwszego maja Telewizję Wrocław i inne programy Telewizji Polskiej będą Państwo mogli oglądać na Dolnym Śląsku w jakości cyfrowej na pierwszym multipleksie. Zwiększy się nasz zasięg i poprawi jakość obrazu. Ta telewizyjna rewolucja zbiega się w czasie z pięćdziesiątą rocznicą T V P Wrocław. A Albert Bystroński wyjaśnia, jak było, a jak będzie.
Telewizja analogowa na Dolnym Śląsku zostanie wyłączona dwudziestego dziewiątego kwietnia przyszłego roku, ale już od trzydziestego pierwszego maja tego roku będziemy mogli oglądać między innymi telewizję Wrocław w jakości cyfrowej.
Obraz uzyskany na ekranie telewizora jest bardzo dobrej jakości, bez zakłóceń, bez smużeń.
W przypadku nowych telewizorów sprawa jest prosta, wystarczy wyszukać odpowiedni kanał.
Wyświetliła się lista dostępnych kanałów w multiplexie. Na pierwszym miejscu jest opisany nazwa kanału T V P Info Wrocław, cyfrowa, naziemna, na trzecim kanale. Kiedy nie dysponujemy telewizorem nowej generacji, musimy się zaopatrzyć w urządzenie dodatkowe, tak zwany dekoder. I analogiczna sytuacja, antenę podłączamy w tylnie gniazdo dekodera. Dekoder jest podłączony do telewizora. Jak Państwo zauważyliście, dekoder automatycznie, samoczynnie wyszukał cyfrowej jakości program.
Teraz trochę historii. Pierwszy nadajnik telewizyjny na Dolnym Śląsku uruchomiono na Ślęży w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Wówczas Telewizja Polska emitowała tylko jeden program, a Wrocławski Ośrodek Telewizyjny był tylko w planach.
Możesz załączyć nadajnik drugiego programu do pracy, wysterowania.
Dobrze, wysterowania są, wobec tego załączam.
piętnaście lat później razem z montażem drugiego nadajnika na Ślęży rozpoczęła się emisja drugiego programu telewizyjnego w południowo-zachodniej Polsce.
Wciągania ostatniego segmentu.
Wchodzimy na antenę.
Od dziewięćdziesiątego drugiego roku działa trzeci regionalny program telewizyjny. Ma jednak mniejszy zasięg i nie dociera do wielu sudeckich miejscowości południowej części regionu. Teraz to się zmieni.
dziewięćdziesiąt osiem procent populacji widzów Dolnego Śląska będzie miało dostęp do programu telewizji Wrocław w jakości cyfrowej.
Cyfrowy sygnał naziemny będzie przekazywany z trzech nadajników na Ślęży, Czarnej Górze i Śnieżnych Kotłach. Widzowie mieszkający w ich okolicy powinni skierować swoje anteny w ich kierunku. Wrocław, Albert Bystroński.
Z okazji jubileuszu T V P Wrocław będzie wiele okazji, by poznać historię naszego ośrodka. Już w poniedziałek w rynku zaprezentujemy wystawę pięćdziesiąt lat telewizji we Wrocławiu, sześćdziesiąt lat telewizji polskiej. Na dwudziestu czterech wielkoformatowych planszach przedstawione zostaną zdjęcia z naszego archiwum i między innymi o tym dziś w rozmowie Faktów mówiła dyrektor i redaktor naczelna Telewizji Polskiej we Wrocławiu, pani Anita Białek. Proszę posłuchać.
Otwarcie w poniedziałek, najbliższy czternastego o godzinie dwunastej naszej wystawy z okazji pięćdziesięciolecia. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Przybądźcie w poniedziałek, obejrzyjcie, powspominajcie. Będziemy realizować duży film dokumentalny o telewizji Wrocław, który będzie gotowy do końca, mam nadzieję, listopada, więc na rocznicę dokładnie czternastego grudnia będzie on pokazany. Mam nadzieję, że uda się też pokazać go wcześniej w przedpremierowym pokazie. I co tydzień w piątek zapraszamy na e, króciutki felieton w faktach.